Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii yy, No Pay to Win. <clears throat> Z Zorzy. Słucham? Co? Co? Kabelce w tym momencie? No to ładnie zaczynamy. Nie wiem, gdzie jest kabelce, nie mam zielonego pojęcia. Nie ma tu kabelce. To jest B. Albo zwykły U S B, jak wolisz. Dobra, mniejsza. Soap jest ten kabel. Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście zawsze coś się musi wydarzyć. <laughs> e, tak. Zorza. Zorza jest. E, no, zmieniliśmy trochę ekwipunek dzisiaj na live'ie. Kto był na live'ie, ten e, wie. Kabel tam powinien być, Nikola. Zmieniliśmy pierek, zmieniliśmy broń, zmieniliśmy pomkę, zmieniliśmy łapki, które jeszcze ulepszam mm, na plus pięć. No, bo trzeba by je było ulepszyć na plus pięć, oddają statystycznie. Dobiliśmy dzisiaj sobie już jeden level, zaraz dobijamy drugi. Właśnie na odcinku chcę dobić ten drugi level. sto siedemdziesiąty dziewiąty. Kwestia chwil, kwestia dni, myślę, wydaje. I myślę, że będzie dwusetny poziom na tej zorzy. No już dwójka z przodu będzie fajnie wyglądała. Gdzie tam trójka? A to jest też, mi się wydaje, kwestia chwil. Co mogę wam powiedzieć dzisiaj ciekawego? Kurczę, dzisiaj ciekawego nic się u mnie nie działo. Poza tym, że był live, poza tym, że jest niedziela. Jutro poniedziałek. Najgorszy dzień tygodnia, jaki może być. Tu mam dużo spraw do załatwiania od rana. Trzeba mamie ogarnąć chrzest w kościele. Takie tam pierdółki, kukułki. Także jutro będę miał pracowity dzień, dlatego dzisiaj nagrywam odcineczek. Już go wrzucam dzisiaj od razu, jest godzina dwudziesta pierwsza jedenaście, jak nagrywam. A gram tak z piętnaście dwadzieścia minut, dobijemy level, przejdziemy sobie jak coś pogadamy. Także, yy, <clears throat> także coś ogarniemy. Yy, na pewno dobijemy dzisiaj level, tego jestem pewny, bo furbole całe stoją. No, ten level leci fajnie, nie narzekam. Nawet na tych furbolach nie narzekam. Dzisiaj na tym live'ie coś tam się podziało, coś tam poekspiliśmy, trochę na Gordionie pograliśmy i tak dalej i tak dalej. No kto był, ten wie. Pozdrawiam ludzi z live'a. Wiecie, że dzisiaj odcinek wleci, bo powiedziałem na live'ie, że dzisiaj odcinek wpadnie. Koło dwudziestej drugiej postaram się, żeby tak było, żeby był fajnie już zrenderowany, żeby było te Full H D, te tysiąc osiemdziesiąt p, bo jak tego nie będzie, to się załamię. Postaram się nagrać go, nagrać to w miarę szybko i od razu tylko nagram, zaraz wchodzę w YouTube'a i to wrzucam, buforuję i ustawiam premierę i jedziemy z koksem. Także, także taki pomysł jest na dzisiejszy dzień, na dzisiejszy odcinek. Pomysłu nie mam na ten odcinek, tak wam naprawdę powiem. Nie wiem, co wam tu mogę mówić. Nic się nie wydarzyło ciekawego w moim życiu od ostatnich kilku dni.
Ale co wam mogę powiedzieć? Dużo osób w ogóle pyta o nowy interfejs. Znaczy o ten banner tutaj, o ten motyw. Niestety motywu nie mogę wam podać, już to mówiłem na jednym odcinku, ale tam jest dużo mniej wyświetleń niż na tych, na tej właśnie serii No Pay to Win z Zorzy. E, także niestety powtórzę to jeszcze raz, mimo tam jak się powtarzam, to tam trudno, ale wolę, żebyście wiedzieli. Niestety tego interfejsu nie mogę wam podać, bo o, mamy level sto siedemdziesiąty dziewiąty, hura, jeszcze jeden level i sto osiemdziesiąty, a potem sto dziewięćdziesiąty i dwieście. Ale to nieważne. E, nie mogę wam podać tego interfejsu, bo ja dostałem ten interfejs generalnie od znajomego i nagrałem odcineczek sobie, chyba to był odcinek z Zorzy, jak się nie mylę. I do mnie się odezwał jakiś gościu na Discordzie, że czy to tak fajnie podawać czyjegoś, czyjś interfejs. Ja mu tak mówię, mówię, o co chodzi i generalnie nikomu nie podałem tego interfejsu i tak, ale gościu do mnie się odezwał. Mówię, nie wiem, o co nawet chodzi. Mówię, myślałem, że to jest jakiś publiczny interfejs, ja go dostałem też od znajomego, nie wiem, czy to jest czyjś prywatny i że ktoś sobie tam go pienięży. No i do mnie właściciel napisał tego interfejsu, no i wyjaśniliśmy sobie, skąd go mam. Powiedziałem, że dostałem go od Klonowicza, ale nie, nie, nie pamiętam, od jakiego Klonowicza to dostałem. Nie wiem, czy to nie było czasami na ogólnym, tego nie napisał na jakimś tam Discordzie. Ja nie będę szukał, mi się nie chce. No i z tym właścicielem pisałem na Discordzie. Pisałem z nim na Discordzie, no i mi powiedział, że mogę sobie zostawić ten interfejs, tylko że mam go nikomu nie podawać. No także ja też powiedziałem, że okej, nie ma problemu, więc nie mogę wam podawać tego interfejsu, ale jeżeli chcecie, mogę dać wam namiary na właściciela tego interfejsu. Nie wiem, jaką on cenę za ten interfejs krzyczy, krzyczy, nie mam zielonego pojęcia, niestety wam nie pomogę, bo nie wiem, nie interesuje mnie to i, i tyle. Jeżeli będzie trzeba, to ten interfejs usunę, bo nie mam zamiaru, jak już go mam, to nie mam teraz zamiaru za niego płacić i to nie chodzi o to, że szkoda mi pieniędzy czy coś, tylko tu chodzi o to, że jak go mam, to już go mam, a ewentualnie go usunę i, i, i sobie zrobię stary, taki jaki miałem, czyli z MadDonza interfejs, takie miałem takie niebieskie kuleczki jakby i mnie to różnicy nie zrobi, ale ten interfejs mi się podoba, więc na razie jak może być, to niech jest. Co wam mogę więcej powiedzieć? Dużo osób pyta mnie o dodatki. Pod, pod odcinkami w komentarzach pytało mnie. Tak jak wam mówię, piszcie mi na Discordzie najlepiej, na priv, o dodatki. Wtedy ja wam mogę wysłać linka z dodatkami, z tym, z tym private'em, z tym wszystkim, z tym, no, private'a dodatki i tak dalej i tak dalej.
Mogę wam powysyłać jakieś tam te bajery, jakieś tam Madonzy, Revo, nie Revo. Ten kogo private'a wam mogę wysłać, to tam nie jest problem, bo to są ogólnostęp-, ogólnodostępne dodatki dla graczy. No Madonza to wiadomo, że trzeba sobie premium kupować. Gościu też sobie pienięży ten dodatek. Także to są ogólnodostępne dodatki, ale jeżeli ktoś chce, ktoś się nie zna, ktoś jest nowy albo nie ma w ogóle zielonego pojęcia o Tampermonkeyu, chętnie wyślę, pomogę, tylko piszcie do mnie na priv na Discordzie. I piszcie w komentarzu, znaczy piszcie w komentarzach jak najbardziej, ale napiszcie od razu najlepiej też na Discorda, nie? W komentarzu się upomnijcie, że napisaliście na Discorda albo że napiszecie na Discorda i ja wtedy mniej więcej będę wiedział, że mam zerkać na tego Discorda, że ktoś coś do mnie pisze, bo ja tak czasami na tego Discorda czasami tak wchodzę, bo wchodzę, bo ja z tego Discorda tak korzystam, bo korzystam, nie? Ja tak zaglądam na niego, jak wchodzę na jakiś kanał czy coś, a tak to ja na tego Discorda nie zaglądam, a jak siedzę na kanale, to w ogóle nie zaglądam. Także w komentarzu mi zawsze w miarę przychodzą powiadomienia na telefonie, że ktoś napisał jakiś komentarz, ja zawsze czytam komentarze. Nie na wszystkie odpisuję, bo na niektóre no nie wiem, nie wiem nawet co odpisać, ale zawsze staram się jakąś reakcję dać, że przeczytałem. <clears throat> Aha, jeszcze ostatnio jedna osoba mi napisała coś takiego w stylu w komentarzu. Jak to było? Hmm. Poczekajcie, muszę sobie przypomnieć. Aha, że gram na nowym interfejsie, bo Gameory wspiera youtuberów, co gram na nowym interfejsie. Jest to nieprawdą. Hmm, bynajmniej mnie Gameory nie wspiera, ani ja nie mam żadnej współpracy z Gameory, ani nic. Nic mnie nie wiąże z Gameory. Nie wiąże mnie nic, pomimo że mam tysiąc subskrypcji. Nie odezwali się, a ja też się nie będę odzywał. Mnie to tam wisi, mnie nie zależy. Ja to robię dla zajawki, ja to robię for fun, nie dla pieniędzy, tylko żeby coś w życiu porobić, coś może w życiu osiągnąć. Potem będę odpowiadał córce, a uzyskałem dziesięć tysięcy subskrypcji, a uzyskałem sto tysięcy subskrypcji, a uzyskałem milion subskrypcji. To nieważne. Robię to sam dla siebie, nie robię to pod jakąś współpracę, żeby tutaj zarabiać z Gameory. Także Gameory mnie w niczym nie, nie wspiera. Zmieniłem na nowy interfejs poprzez to, że jest wygodny. Widzowie i w sumie klanowicze i zarazem widzowie dwa w jednym, bo klanowicze to widzowie poniekąd w większości. E, podali mi fajne dodatki, które mi przypomina bardzo stary interfejs, a nowy interfejs naprawdę oddaje pod względem samego na przykład autoulepy. Tak się nie zacina jak na starym, jest dużo płynniej to chodzi i nie cofa, nie klatkuje, nie odświeża mi się co chwilę gra czy coś, no jest to dużo przyjemniejsze, wygodniejsze. Nie, nie, nie denerwuję się tak. Jest też ten, no, ten nowy interfejs, jak tak się już w to wczuje, jest bardziej przejrzysty, jest w nim więcej niż na starym, nie trzeba szukać po stronach głównych na przykład.
yy, aktywnych ludzi na serwerze, tylko wchodzę, patrzę, widzę, kto jest aktywny. Mam parametry serwera, czy jakie serwer ma statystyki. Na przykład wygodne to jest, jak na sobie logam na Zasta na Priva. Wiem, jakie serwer ma parametry, nie muszę nigdzie szukać, ani się nikogo pytać, bo ja wszystkiego też nie wiem. Gram w tą grę jak bo gram, ale mnie Privy jakoś nigdy nie interesowały. A że teraz Zasta mam, no to coś tam sobie na tym Zaście klikam. I wiem, jakie ma serwer przeliczniki, wiem, jak sobie na przykład, tu w sumie timer się sam automatycznie ustawia. No ale wiecie. Ale mniej więcej wiem, exp ile razy exp szybciej czy coś, nie? Także jest wygodniejszy, jest strasznie, jest strasznie O P. Jest przyjemny, jest płynny, nie zacina się tam wszystkie, nie wiem, K, P, itd, itp, wszystko chodzi, wszystko chodzi fajnie, escape'em się wszystko wyłącza. No naprawdę jest wygodny, jest, jest szybki, jest szybki i myślałem, że będzie bardziej skomplikowany, a jednak, a jednak tak nie jest, że jest jakoś ciężki do rozgryzienia. Już wszystko, już mam ten interfejs, że tak powiem, prawie że w małym palcu. Już na pewno coś tam mnie zaskoczy, coś tam się ludzi dopytuje, a jak włączyć to, jak włączyć tamto. Ostatnio się właśnie pytałem, jak włączyć te statystyki serwerów. I to też jest fajne, bo na przykład jeżeli na Gordiona tam czasami logam, to se zerkam, ile jest ludzi, czy jakiś serwer ma przyspieszenia, bo jeżeli jest powyżej pięciuset ludzi, tam jest pięćset ludzi, to serwer jest wtedy przyspieszony razy dwa, wszystko szybciej respi. I czasami ja to sobie spoglądam, jak tam ten Gordion logam, jakieś dwójki bije, to wtedy mniej więcej wiem, czego się spodziewać. Ale też to widzę automatycznie po liczniku. Ale czasami sobie zerkam. Na Brutalu to jest wygodne, bo na Brutalu jak na przykład kogoś szukam albo coś, to wiem mniej więcej, jakie levele są zalogowane i mniej więcej wiem, gdzie kto może być na expie. Wiem, czy mniej więcej exp jest wolny, czy będę się z gościem bił, czy zajęty, czy coś i to jest na przykład wygodne na samym Brutalu, nie? Dlatego mi to było, to mi oddało strasznie. Jest to wygodne. I ja się czuję prawie, że jak na starym. Jedynie co tu się różni aktualnie, co już mnie nie denerwuje, już te walki jakoś ogarniam. To, co na, na, co, na, to, na to, co wcześniej narzekałem, już to jakoś opanowuję. Już nie narzekam aż tak bardzo, jak narzekałem. Już nawet nie pamiętam, na co narzekałem, bo naprawdę już się przyzwyczaiłem. Już to ogarniam w miarę, powoli do przodu. Na pewno z dnia na dzień jest coraz lepiej. Coraz bardziej kumam ten interfejs, co się z czym je, co się z czym gryzie, jak co obejść, jak co, jak walka wygląda, już mniej więcej sobie potrafię to, potrafię się do tego przyzwyczaić, że potrafię zauważać te rzeczy, których na początku nie zauważałem, że tam jakieś ciężko mi było wychwycić, w którym momencie jest ogłuch. Już też mniej więcej wiem, gdzie zerkać na energię, gdzie zerkać na manę, bo to też jest, ta mana jest tu w dole, znaczy energia jest po lewej, mana jest po prawej.
Także... O, nie to. To też było ciężkie, ale już te kwipunki w miarę płynnie sobie zmieniam. Jeżeli coś przychodzi do czegoś. Yy, tak, my musimy na pewno iść na kwiatki. Itemków nie mamy, kupimy sobie jakieś potki, także powoli się przyzwyczajam. Wiecie, pow- powoli do celu, jak to mówią. Kupimy sobie siedemdziesiąt potek, sprzedajemy jakieś tam śmieci. Dawałem w plecy. No też na ten ekwipunek trochę wydaliśmy dzisiaj kwitu. Spuściłem trochę się siana. No ale trzeba było, bo ja miałem... W ogóle ja nawet, ja tutaj... Ja tutaj teraz sobie stałem troszeczkę z levelem. Ja nawet nie, nie, nie... Nie wiem, czy nie zwracałem uwagi, czy zapominałem się, że ja miałem w ogóle broń na sto czterdzieści. Pierek miałem też na sto czterdzieści chyba, czy na sto pięćdziesiąt. Łapki miałem do zmiany, pomockę miałem do zmiany. Posiedziałem z czatem, pooglądałem aukcji, pogrzebałem w depo, coś tam się znalazło, poulepszało się, co tam wyfarmiłem tych unikatów, tych śmieci. I coś tam się podziało, coś tam się rozwinęło, no i na przykład na Drakoliszach to już teraz całe Drakolisze przechodzę na F, oprócz oczywiście elitek, bo elitki są silne. Ale jak się wcześniej ginąłem na Drakoliszach, tak teraz na Drakoliszach sobie wybijam całe Drakolisze na F, z, oczywiście nawet i bez błoga. To błogo tak założyłem, jak tam, tam czasami taki łowca sto osiemdziesiąt chodzi w unikatach i jest z nim tak różnie. O, ja to błogo mam w razie, w razie czego. Co jest? Sama włączyła telewizor? A, to się nic nie stało. Także już, już ogarniam ten interfejs, jest bardzo wygodny. Na stary bym wrócił jedynie jakbyście bardzo się domagali starego interfejsu na odcinkach, czy tam na live'ach. A prywatnie na pewno będę grał na nowym. Na nowym będę grał. Nawet Nikola, jak powiedziałem, tam jej pokazałem kilka kruczków, powiedziała ogarnij mi ten interfejs, żeby jej tam ustawić, bo ona na Chrome gra.
Ale ty kłamiesz.
No tak mówiłaś.
Nie, w życiu.
Aha, no to ja wam kiedyś zrobię zdjęcie, jak będzie niedługo grała na nowym interfejsie, to wam wstawię na Facebooku, jak ją złapiemy. Tylko muszę jeszcze ustawić ten interfejs, chyba że się nagle teraz rozmyśli i się będzie bała przypału.
Jesteś oszust.
Mhm. No mogę być oszustem. Gdzie draki tutaj idą na F, nawet do maga nie muszę podchodzić, nie, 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 niezależnie do kogo podchodzę. Wybijam to bez najmniejszego problemu. I jest to fajne. Mam już piętnaście minut nagrania, to maksymalnie do dwudziestu minut dociągniemy. I tu nie chodzi o jakiekolwiek zarabianie, bo to, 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 to tak zarabianie jest od dziesięciu minut, a dociągniemy do dwudziestu, bo ostatnie odcinki były krótsze. Ostatnio były krótsze, także... Oj, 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 źle poszedłem, mogę iść tak tutaj odtąd.
Także no, na pewno też będę, będą chyba teraz, myślę, w tym tygodniu będą częściej live'y. Kilka razy w tygodniu myślę, że zrobię. Postaram się, bo chcę coś na Gordionie poekspić. Bo na Gordionie chcę wbić, znaczy jeszcze muszę pogadać w sumie z chłopakami na Discordzie z Gordiona. Chcę chyba wbijać dwa cztery cztery, bo ma być tam jakiś młyn i dym i myślę, że to się będzie fajnie streamowało. X P K też ludzie chętnie pooglądają, zresztą posłuchają mojego pierdolenia w tle. Także myślę, że, że będą częściej streamiki, jak będę sobie expił Gordion, też Zorze na pewno będę chciał expić, trzeba coś tu już znowu ruszyć, bo teraz trochę odcinków się nagrało i się nic nie zmieniało. Więc teraz trzeba coś tu ruszyć, zamieszać to żydełkiem, e, karuzelą. No myślę, że w tym tygodniu sto dziewięćdziesiąty by był. Myślę, że tak. Nie wiem, czy jestem w stanie się pokusić o słowo, żebym dwusetny był. Chociaż kto wie, kto wie. Znaczy nie w tym teraz, co jest, że w niedzielę, tylko że od poniedziałku do niedzieli myślę, że sto dziewięćdziesiąty będzie. To zależy. To zależy. Nawet jeżeli bym chciał jeden dzień wbijać, no to jest siedem leveli, jeden, jeden level dziennie. A na Zorzy da się wbić więcej niż jeden level. No widzicie już ile, ile mamy odcinek? dwadzieścia minut? Nie. Mamy odcinek dokładnie szesnaście minut, już mamy wbite dwadzieścia pięć procent expa. Bo tam dobijaliśmy pięć, żeby wbity był level. I już jest dwadzieścia wbitego, więc myślę, że jakby się przysiadło, to jest, jest szansa, żeby sto dziewięćdziesiąt wbić, a może nawet i wyższy. Tylko też trzeba mieć trochę czasu, żeby przysiąść do tego expa. Ulepszmy sobie dalej te rękawice. Potrzebuję je ulepszyć na plus pięć, na pewno oddają statystycznie do expa. Najbardziej szukałem itemków pod przywracanie. Ale no niestety... Ciekawe, jaka, jaka on ma E Q? Pokaż mi go, halo, halo. O kurde. Chociaż w sumie, ej, on ma na sto sześć pięć, on ma podobne E Q do mnie bardzo. Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Która jest minuta? Jest siedemnasta, bo jak się, jak padnę, to jest koniec. To będzie koniec odcinka, no bo zanim się zrespię, zanim co, to będzie ciężkie. Spróbujemy przejść tam jeszcze główną mapę, zobaczymy, czy stoi. Przejdziemy tę mapę i zobaczymy, czy stoi. Jak będzie stał, to jeszcze z nim na koniec zawalczymy, a jeżeli nie będzie stał, to po prostu skończymy odcinek normalnie. <clears throat> Mm, dzisiaj w ogóle na live jakiś gościu za mną latał, jakiś atencjusz tutaj na tej zorzy. Najpierw latał dwieście dziesiątym, potem przyszedł mi jakiś widz, yy, jakiś widz, no widz przyszedł mi od-, obstawić.
trzysta, trzysta z groszem, trzysta piąty, czwarty, drugi, coś takiego. To nagle się zjawił trzysta sześćdziesiąty, się gościu podniecał, że bije, że mi patrzy w monitor, patrzy mi w sumie tak jakby w monitor, patrzy mi w live'a i mnie ghostuje i się podniecał pewnie. A ja sobie w międzyczasie logałem na inne światy. I wiecie, ja sobie potem poszedłem, go wyruchałem troszeczkę, bo sobie poszedłem poekspić na furbole. Na furbolach też źle nie leciało, a na furbolach były żółte mapki. Znaczy większość jest żółtych, znaczy w sumie nie wiem, czy większość, czy połowa jest po pół, a pół mapek jest żółtych i czerwonych. Nie wiem dokładnie, kurczę, musiałbym, nie, nie, nie pamiętam teraz. Wiem, że na pewno jest kilka żółtych, raz, dwa, trzy żółte i chyba są trzy czerwone, jak się nie mylę. Teraz nie chcę jakiejś gafy puścić, no ale nawet jeśli to i tak, zanim ja bym doszedł na czerwoną, zanim co, to raczej by, raczej by mu się nie chciało i na furbolach o dziwo za mną nie biegał. A to wiecie, bym szybko uciekł na żółtą, bym se lognął, jak by zrespił znowu na żółtej i tyle, i tyle, i tyle bym mógł zrobić. Także trochę chciał wyruchać Freda, a to Fred wyruchał go. Eee, no tak, lubię takich właśnie, takich gagatków, którzy próbują coś zdziałać na live'ie i, i się popodniecać troszeczkę, że tak powiem. A na mnie, na mnie to nie działa. Ja, ja jedynie co, bo jedynie problem był taki, jak on by latał tym trzysta sześćdziesiątym siódmym, dziewiątym, by biegał, to ja bym mu tam wracał, aż by mi się nie znudziło, bo bym mu lista wbijał. I to by było fajne i potem bym poprosił kogoś z klanu jakąś czterysta, żeby przed go jebnąć i pół godziny ma z głowy. No tylko, że był problem taki, że on tylko tym trzysta sześćdziesiątym przyszedł po to, żeby tego trzysetkę wywalić, a tak dalej potem biegał dwieście dziesiątym. No i tu był problem, bo temu dwieście dziesiątemu nie wiem, czy lista wbijam, a nawet jeśli bym wbijał, to i tak to by sensu nie miało. Nie wiem, jak tam jest przelicznik punktów karnych, nie chciało mi się tego sprawdzać. E, także stwierdziłem, że to pierdzielę ten biznes i, i, i po prostu ustąpiłem i poszedłem sobie gdzie indziej expić. Różnicy mi to nie zrobiło jakiejś dużej, bo na tych futbolach też exp leciał ok, miałem też wolne, więc chill bomba. Także ja nie narzekam. Może jeszcze Heroska bym znalazł. Mulerma, tu respi chyba, nie? Mulerma, tak. Może bym Mulermę znalazł, zawołał klan, może by się zbiło, ale wątpię, znając moje szczęście. W ogóle respi to? Kurczę, nie mam lotloga włączonego stąd. Nie wiem, czy w ogóle mają Mulermę, czy nie na lotlogu. Ale chyba bili, na jak był live. Może respić, może nie respić, kurczę, nie wiem, ciężko. Ciężko mi to jest stwierdzić aktualnie. Mm. No patrzcie, my tu gadu gadu, a tu już się wbija trzydziesty drugi procent bym nawet rzekł. Widzicie, no szybko to leci, tylko ja mówię, jakbym przysiadł, no to nawet nie wiem, czy bym się nie był w stanie pokusić, że będzie sto dziewięćdziesiąt plus, tylko też trzeba usiąść, przysiąść, polatać za tym, polatać za tym expem, powbijać. <clears throat> Także wiecie.
Także no to jest kwestia przysią-, przysie-, przysią-, przysio-, przysiedzeń, nie, przy, przysiąścia, nie, przy, przy, a dobra, nieważne, chuj, chusteczka, pies to jebał i te małe pieski też, nieważne. No po prostu kwestia przysiąść do expa i, i, i poekspić. Mm, no i myślę, że są tutaj rzeczy realne. Ja mam też dużo, dużo w planie z ulepszenia, chyba trzydzieści procent? Aż zaraz wam sprawdzę umiejętności. A nie. Za potwory jest w, w piętnaście procent, więc jest bardzo dużo. I jest za questy pięćdziesiąt procent. No, questy myślę, że się będzie fajnie robiło. Jak tam będę miał tę serię z Maho czy nie z Maho do skipowania potem leveli. Jakieś tam zostawię te, zostawię te, te, jak to się nazywa, te zakony. Więc z questami myślę, że nie będzie problem. Tylko musiałbym to wychwycić jakiś taki jeden z dobrych momentów, aby, aby było bogo na drop, znaczy na exp, na questy. I wtedy by było, wtedy by byłoby czaczabalu. Dobra, idziemy zobaczyć, czy ten półgłówek tam stoi. Jak stoi ten półgłówek, to go bijemy, a jak nie stoi, to ładnie się pożegnamy i kończymy. Chwila prawdy. Gdzie on to stał? Halo, halo. On gdzieś tu stał. Nie ma go chyba. No kurde blacha. No cóż, no szkoda. Dobra. Widzowie, idę to wrzucić, idę to nie montuję, tylko wrzucam na surowo. Jakiś stary, dobry YouTube. Wrzucam to, także trzymajcie się, czat. Dziękuję za oglądanie, level dobiliśmy. Idę jeszcze poekspić, może prywatnie dobiję sto osiemdziesiąt, zanim się odcinek wrzuci, zanim co, to jeszcze trochę poekspię. Także, także co widzowie, zostawcie tam pierdółki, łapki, suby i tam pierdółki, komentarze mile widziane. Trzymajcie się, na razie i cześć. Do następnego odcinka. Nara! Dobra.